Skąd pomysł na zrobienie najbardziej popularnego cyklu właśnie na bazie właśnie aniołów?
No tak naprawdę ten pomysł się zrodził jeszcze na studiach, kiedy studiowałam archeologię. A ponieważ ja też nie miałam żadnego pojęcia niegdyś o tym, jak bogatą dziedziną jest angelologia. Też byłam przekonana, że aniołowie to takie jakieś wesołe, a ewentualnie nobliwe istotki w długich szatach, które zajmują się głównie przeprowadzaniem dzieci przez wkładeczki.
Z lalkami.
Ponieważ tak było, to bardzo się zdziwiłam na wykładach z antropologii, magii i religii, kiedy nagle się okazało, że pojawiają się anioły w kontekście czarnej magii, pojawiają się w przeróżnych innych kontekstach i że w ogóle jest cały ogromny świat angelologiczny, właściwie mitologia.
A skąd pomysł, żeby dać tym aniołom ludzkie odczucia, żeby tak naprawdę całą problematykę współczesnego życia na Ziemi przenieść właśnie w rangę aniołów?
No to właściwie jest bardzo proste, dlatego że no jednym z powodów był właśnie źródła inspiracji, gdzie akurat mnie się to bardzo spodobało w źródłach, kiedy było aniołowie przedstawiani jako istoty, które mogą podlegać wielu namiętnościom, zazdrości, miłości, jakimś tam przeróżnym emocjom. Bardzo mi się to spodobało, to, że gdzieś tam mogą być takie istoty anielskie, które są tak podobne do nas jakby, no. Ten pomysł polegał na tym, że aniołowie towarzyszą ludziom, obserwują ich, prawda, obserwują świat, ziemię przez cały czas. No i ponieważ my ewoluujemy, to oni także ewoluują.
No, w sumie też tak. I w sumie również można podzielić ich na bogatych, biednych oraz na klasę średnią.
No to na pewno, dlatego że tak to wynika.
Nawet hierarchię. Czy pani jest romantyczką w życiu prywatnym? Czy przelewa pani w tym momencie ten romantyzm troszeczkę lekko pokręcony, który można zobaczyć w tych książkach, właśnie na kartki papieru?
<laughs> Trudno powiedzieć, no ja nie biegam normalnie po rosie w długiej sukni, tam nie wiem, w różowym wdzięciu, <laughs> gdzieś tam o świcie.
No nie zaciekawiło tak. <laughs>
Oczywiście o tyle, o ile no na pewno w życiu prywatnym pewne uczucia i pewne wartości są dla mnie ważne i trwałe, natomiast jasna sprawa jest taka, że po prostu żyję jak każdy normalny człowiek i też no nie, pisarz po prostu ma w głowie pewne opowieści, pewne historie, przekazuje to, co chciałby ludziom powiedzieć, to chciałby ludziom opowiedzieć, natomiast jak to się ma do życia prywatnego, różnie. <laughs>
Właśnie. Zazwyczaj pisarz stara się przelewać po prostu swoje emocje, a czasami nawet pewne elementy dnia codziennego na kartkę papieru, dodając pewne elementy fantastyczne i starając się w tym momencie to zobrazować, co jego spotyka. Czy z panią jest tak samo?
No, to oczywiście o tyle, o ile, bo to jest, tak się sądzi, ale to jest pewien sposób nie jest do końca prawdziwy. To znaczy, może są pisarze, którzy rzeczywiście jakby piszą dokładnie o tym, co im się przydarzyło, jakby przelewają dokładnie to, co...
Mhm. Zjadłem tosta, nalałem mleko.
No choćby, no to niestety są i takie książki. Słynne 40 stron jedzenia Magdalenek na przykład.
Tak, <laughs>
Ale oczywiście to jest tak, że to się po prostu komponuje się opowieść, komponuje się historię, w której znajduje się jakiś bohater, który ma jakieś przygody, który ma jakichś przyjaciół, jakichś wrogów. No i jasne, że to się komponuje na podstawie swoich własnych doświadczeń, wiedzy, umiejętności, literatury, tego, co się przeczytało, tego, co się obejrzało, tego, co się lubi i robi. No więc nie, to oczywiście nie jest tak, że można znaleźć konkretnego bohatera, że ten akurat facet to jest mój sąsiad, a ten to mój przyjaciel, a ten to tam powiedzmy, a ta wredna baba to ta baba. Jasna sprawa, że tak nie jest, po prostu komponuje się postać, przynajmniej ja tak czynię.
no oczywiście. Czy kobiecie jest trudno napisać scenę walki? Bo pani książki obfitują w tym momencie w pewne elementy właśnie walki, a zarazem typowy, pospolity język, prawda? Wymiana, walka również na słowa. I czy ciężko jest napisać to kobiecie, prawda? Bo mężczyzna wiadomo, czasami wyrzuca z siebie tą agresję, prawda? Oglądam masę filmów akcji, gdzie stara się potem przelać na papier to, co widział wcześniej, a zarazem dodać pewne własne elementy. Jak jest panią?
Podejrzewam, że byłoby mnóstwo dziewczyn, które by się strasznie obraziły za coś takiego, akurat ja nie. No, może rzeczywiście ja nie uprawiam sztuk walki na przykład, ale
No właśnie, bo to chodzi właśnie, że nie chodzi o obrazy dziewczyny, to nie chodzi o obrazy.
znam różne dziewczyny, znam różne kobiety, które właśnie tam się bardzo w ten sposób jakoś wyżywają i bardzo to lubią.
Mhm.
Akurat ja nie, <laughs> ale nie, myślę, że to nie chodzi o to po prostu, to chodzi.
Judo jak się uda. Czy pisarz cały czas musi się doszkalać?
Tak, no jeżeli ja się przygotowuję do napisania jakiejś książki, na przykład jak w wypadku Aniołów, albo na przykład jak w wypadku Rudej Sfory, gdzie to była książka oparta o szamanizm syberyjski, no to rzeczywiście jest to moje hobby jakieś tam od dawna właśnie szamanizm, ale mimo wszystko musiałam bardzo dużo przewrócić, przeczytać literatury, zajrzeć, zobaczyć do tego stopnia, że szukałam w internecie i znalazłam gazetę, znaczy internetową, wydawaną przez Jakutów.
Mhm. Polecamy. Szamanów.
No, szamanów nie, bo oni się posługują co nieco innymi metodami, mają inne rysy twarzy i właśnie inne stroje.
<laughs> Nie.
No, zobaczyć, jak wygląda ich dom, właśnie ten słynny bałagan, w ogóle jakie to wszystkie są, jak wyglądają koniki na przykład, na których jeżdżą, jak wygląda krajobraz, to też jest bardzo ważne. Ja nakupiłam sobie albumów o Syberii, żeby zobaczyć, jak wyglądają krajobrazy. No to jest rzeczywiście konieczne, bo jeżeli nie ma takiej możliwości, żeby pojechać i przekonać się, no to trzeba niestety robić jak najlepszy research taki na miejscu, a potem to już tylko bardzo sprytnie i sprawnie kłamać.
To trzeba samemu dawać radę. Od tego jest wujek Google.
Sprytnie kłamać. Pięknie powiedziane. Proszę, pisarka mówi, że sprytnie i sprawnie kłamać.
No oczywiście, no to jest jakby, jak napisał Gaiman, dym i lustra, tak to co my robimy, no.
Exactly.
Po prostu spektakl, tak?
<laughs>
To jest teatr cieni gdzieś tam sobie tu wstawić na ścianę.
Właśnie, przecież każda opowieść tak naprawdę to jest pewna forma spektaklu, prawda? Który sami sobie wyobrażamy w głowie, prawda? Jak jest z tym początkiem? Czy po prostu pani siada i okej, mam wizję i zaczynam pisać, czy po prostu z góry sobie pani układa na zasadzie okej, muszę to teraz napisać tak, żeby każdy miał tą wizję w głowie i każdy, żeby myślał do końca inaczej.
Nie, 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 nie. No ja mam akurat tak, że jestem należę do tych pisarzy, którzy nie potrafią usiąść po prostu przed czystą kartką i zacząć tam zasuwać od razu książki. Ja muszę najpierw to wszystko wymyślić kompletnie, właściwie do kropki ostatniej.
Mhm. Mhm.
Potem siadam i rzeczywiście zbieram całą tą rzecz jakby do gromady, a następnie biorę sobie zeszycik i w tym zeszyciku starannie wypisuję sobie w punktach całą historię, ponieważ inaczej jestem przekonana, że w trakcie pisania książki zapomniałabym ponad połowę, <laughs> to byłoby niedobre dla fabuły, <laughs> więc żeby się te wątki pozamykały i żeby wszystko się mogło dobrze zrobić i zostać tak wymyślone jak należy, to muszę sobie te punkty wypisać, a potem je realizować. To oczywiście nie jest odtwórczą rzeczą, no bo to wiadomo, że to jest po prostu jakiś tam punkcik, jakaś scena. No i tą scenę oczywiście też wymyśla się na bieżąco potem podczas pracy.
Klatka po klatce, no. Rozrysowuje też pani, czy stara się pani...
Tak, oczywiście, to znaczy w wypadku, w którym jest mi to potrzebne. No, jeżeli to jest na przykład potyczka ogniowa, powiedzmy, tak, no to Matko Boska, no to trzeba tak.
Ciężko jest sobie wyobrazić, wydaje mi się, że...
No to chodzi o to, że trzeba pamiętać, kto z której strony się znajduje, no to akurat w Upiorze Południa w Burzowym Kocięciu była tam potyczka ogniowa, jest to jest rzeczywiście rzecz trudna.
Mhm.
To mój mąż Jarek Grzędowicz też pomagał trochę.
Jakiś rąbek tajemnicy, gdyby pani zdradziła, mianowicie co dalej?
No dalej to właściwie jeszcze się nie do końca zdecydowałam, natomiast prawdopodobnie będzie to taka dość dziwna historia. Ja ją nazywam filmem, który zawsze chciałam napisać. No a mój mąż, który mniej więcej wie, o czym to będzie, powiada, że to jest gatunek sushi punk.
To się podoba. Zwłaszcza, że jestem fanem mangi i anime, to już mi to...
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No na pewno nie będzie to jakoś tako stricte właśnie napisana manga czy coś takiego. Natomiast z pewnymi odległymi elementami japonizującymi będzie to taka dziwna historia.
Fajnie.
Myślę, że trochę brutalna, trochę zabawna, trochę krwawa, trochę poruszająca. Zobaczymy.
Czyżby pisarka science fiction, fantastyki nagle chciała połączyć dwa światy, manga, anime z fantastyką? Wiadomo, że to do końca jest...
No manga zawsze jest połączona z fantastyką.
Nie do końca.
No nie, nie, oczywiście.
Ja jestem mangą i anime od bardzo długiego czasu i nieraz w tym momencie jednak fantaści byli uprzedzeni w tym kontekście. Na zasadzie, że oho, mangomaniacy, to trzymamy się od nich dystans.
No ale jak widać stoją stoiska, ludzie kochają te książki.
Po wielu latach, po wielu latach jednak...
Po wielu latach ten gatunek, przynajmniej oba gatunki flirtują ze sobą bardzo długo i udatnie, bo bardzo wiele anime jest jakoś tam inspirowanych fantastyką i też odwrotnie, wiele jakichś tam książek czy opowieści fantastycznych bazuje trochę na anime.
Oczywiście, że tak.
Zresztą bardzo wielu fanów fantastyki kocha ten rodzaj komiksów, mangę.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Jako nie tyle co reporter, ale również w tym momencie jako fan bardzo chciałbym w tym momencie podziękować za owy wywiad. Mam nadzieję, że spotkamy się za rok i za rok w tym momencie będziemy mieli nową garść informacji a propos nowych projektów pani Kossakowskiej.
Mam nadzieję, że będzie już nowa książka, zobaczymy.
Właśnie, zobaczymy, że będzie nowa książka. Trzymamy kciuki. Zobaczymy jak z Sushi Punkiem. Pewnie jesteście ciekawi. I jeszcze raz bardzo dziękuję w tym momencie za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Naprawdę.